Dobra, siemanko, witam was w drugim odcinku z Clicker Heroes. Przepraszam na wstępie, że tak długo nie było odcinka, ale niestety miałem kompa w naprawie i tak średnio. Dobra. Grałem na telefonie i zrobiłem sobie restart tej gry, bo doszedłem do postaci takiej i mogłem zrobić restart, to sobie zrobiłem. Ogólnie to bym poczekał teraz na nowych pracowników. Let's go. Dobra, uncommon, uncommon, common. Dobra. Przestań robić tego bossa. Ile mamy? Procent. Achievementów dwadzieścia trzy, dobra. O, jest już Mashu. To po nim jest Azmechotop, czy coś takiego. I z niego jest reset, więc jest nice. Stawiam, że dziesięć. O, właśnie. Byłem przy dziesiątym levelu i mówiłem, że dziesięć na odcinku i dziesięć poza odcinkiem. Niestety to mi się nie udało. No bo po prostu, no... Tak wyszło, że się za bardzo wciągnąłem w grę i wolałem sobie chwilę sam pograć. Boże, czemu tak słabo hajs leci? Drażni mnie to. Szybciutko, panowie. Muszę ulepszyć King Midasa, bo tak mało golda zrobię. O właśnie, jakby ktoś pytał, to mam taki kamień, że jak nie klikam, to plus dwadzieścia pięć procent do D P S-u dodaję. Tutaj mam takie coś. Chyba więcej często. Często to była chyba suma, ale często nie wiem naprawdę. No i mam plus jeden do bossa. Plus jeden. Nie wiem, nie wiem. Dobra, ulepszymy to sobie. Zrobiliśmy bossa na szybciutko. Zrobimy dzisiaj dziesięć albo piętnaście leveli. Zobaczymy, jak będzie z czasem. O, tutaj już gorzej idzie. Może nie tak tragicznie, ale to nie to samo co kiedyś. Dobra, tutaj ulepszę. Obyście nie słyszeli mojej myszki. Bo to będzie słabe. Boże, teraz tak monotonnie to idzie, to nie idzie teraz tak pyk, pyk.
Kliknąłbym, ale to mi zdejmie to sześć tysięcy osiemset. Teraz już siedem tysięcy. Nie no, ale sześćdziesiąty piąty level powinniśmy zrobić. Najwyżej odpalę to. Tego nie mogę. A ile? Ja biorę sto trzynaście. dwadzieścia pięć procent to to jest dużo już. Czekajcie, ulepszę sobie to. Pyk. Zobaczę, ile razy ulepszyłem. A nie, to w statach teraz pojawi. Dobra. Jeżeli wam nie mówiłem, to co dwa ty-, musicie dwa tysiące razy upgrade'ować swoje postacie i dostajecie jednego Hero Soula po restarcie. Prawdopodobnie wam tego nie mówiłem. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Więc się opłaca później te słabsze postacie ulepszać. Bo to praktycznie nic nie kosztuje. A później będziecie... O, już piszę. Ascent for plus jeden. Hero Soul. No. Boże, jak to teraz słabo idzie. No właśnie. Zobaczę, ile mam. Już trzydzieści trzy. No to spokojnie. No to... No to w sumie mogę to ulepszyć. No. Dobra, pyk, pyk. Tutaj siedemdziesiąty piąty trzeba. Tutaj pięćdziesiąty. O, jest następny, tak dalej. Dobra. Pyk, pyk. No teraz się nie udało. Dobra, pokaż sześćdziesiąty czwarty. <clears throat> No to się nie opłaca w ogóle. Kupię, żeby nie było. O, już skończył misję. Bo właśnie ci pracownicy to jest, to jest po prostu genialne. Nie macie i sobie ustawisz na przykład to, że dostajesz Hero Soul. I to jest piękne, jak ci się trafi. Ja tutaj mamy osiem godzin, nie wiem, cztery chyba. Coś takiego. Tutaj jest jakaś loteria czy coś, nie wiem w ogóle, o co chodzi. Kiedyś to klikałem, teraz mi się średnio chce.
Dobra, pyk. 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 Jeden. O, to chyba było fajne. Sto. A, nie. No szybko, no czasu nie ma. A czekaj, jak kliknę, to ile mamy? Osiem. No jeszcze to bym ulepszył. A, to dobra. To by nam się udało. Musi. Dobra, nice. Już jest dziesięć leveli. Jeszcze dojdziemy do siedemdziesiątego i sobie sprawdzimy, jak tam jest. Czy też tak w miarę prosto, jak tu, bo ty nie gadaj, że nie o, ubrałem, już myślałem, że dobra. Nie chcę mnie to było lepsze. Za mało golda nam drobi, to jest strasznie słabe. Albo dobra, ja już się będę z wami żegnał, bo to będzie monotonne.